Komenda Hufca Harcerzy w Bydgoszczy powstała czwartego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Pamiętajmy, dopiero w styczniu dwudziestego czwartego był, była Bydgoszcz wyzwolona. Zebranie organizacyjne harcerzy, instruktorów drużynowych odbyło się dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w małej, w małej sali Małego Teatru przy ulicy Gdańskiej. No, dzisiaj wiemy, gdzie to jest, to jest tam ta szkoła plastyczna. Komendantem hufca na miasto i powiat Bydgoszcz został podharcmistrz Aleksander Trzcieliński, przedwojenny harcerz szesnastej harcerskiej drużyny żeglarskiej imieniem Mariusza Zaruskiego. A zatem widzimy, jak blisko nas było harcerstwo już w pierwszych dniach działania. Zebranie miało charakter państwowy, gdyż uczestniczyli przedstawiciele stronnictw politycznych, Wojska Polskiego, Związku Walki Młodych, część harcerzy żołnierzy Szarych Szeregów. Deklarując pracę w powstającym harcerstwie. Na siedzibę Komendy Hufca w Bydgoszczy wyznaczono budynek przy ulicy Libelta osiem z nazwą Dom Harcerza. Wkrótce w mieście pracowało dziesięć drużyn harcerskich szkolnych i jedna drużyna wartownicza, szesnasta znowu drużyna harcerzy żeglarzy.